Czy ty masz do mnie żal? Lambert, lubię cię, wiesz?
Lambert, chłopie, muszę ci coś powiedzieć.
No?
Potrafisz być kawał świni, ale ja cię, chłopie, kocham.
Ale ja cię, chłopie, kocham!
A ty jesteś bufon. Ale kurwa, w ogień bym za tobą skoczył. Chodź no tu, bracie. Cholera, potłukła się.
Dobrze, że pusta. Ej, a gdzie jest Eskel? Powinien był już wrócić. Trzeba się rozejrzeć.
Trzeba się rozejrzeć, no.
To zadanie dla Vesemira.
To zadanie dla Vesemira.
Zostaw już tę czapkę.
Gdzież się podział nasz młodzieniec?
Ja nie mogę.
Czyżby w niebezpieczeństwie był Jakowem? Za mną w sukurs!
Znajdź Eskela. Posiłkując się...
Eskel, pijaku! Wyłaź!
Tutaj to tak oni to tak specjalnie to zrobili, bo tutaj to powinno być, że posługują się wiedźmińskimi zmysłami, tutaj posiłkują się wiedźmińskimi zmysłami, ja nie mogę.
Eskel! Eskel!
Rozlał wino i w nie wlazł.
Eskel!
Musiałeś klękać, żeby to zobaczyć?
Ja bym się schylił, on się chyba pożygał.
No dobra.
Eskel! Hop, hop!
Eskel, hop, hop!
Eskel! Eskel!
Eskel! Eskel! Hop, hop!
Eskel! Gdzie jesteś, przyjacielu?
Eskel, pijaku! Ej! Słyszałeś?
Coś jak dyszenie rannej wiwerny.
Cholera. Znaczy doszło do walki.
Chyba sobie coś zrobił.
Jedna blizna w tę czy w tamtą. Jemu to już...
Aha. Eskel jest gdzieś blisko.
Trzymaj się, bracie. Idziemy!
Idziemy! O, tutaj jest Eskel.
Eskel! Hop, hop! O! Patrz, tu jest!
Razem z wiernym dzwoneczkiem!